Halo, halo, dzisiaj solo. Piotrka wygryzłem z kanału, niestety.
Ach, nareszcie.
Możecie tego nie wiedzieć, ale Piotruś już nie będzie na tym kanale. Teraz ja przejmuję stuprocentowo kanał. Jak, jak to będzie wyglądało, tego nie wiem.
Tak naprawdę to nie.
Piotrek, no dobra, wydało się, Piotrek się śmieje za kamerą, no trudno. Yy, podobno mam zrecenzować tutaj, opowiedzieć swoją opinię o pół litra kontrowersji, czyli Bojan Ris. Bojan Ris Sherry Russian Imperial Stout. Tak wygląda buteleczka. Proszę bardzo. I jako że jestem tutaj solo, jak wiecie, mnie tutaj zbyt dużo nie ma. Nie jestem jakimś kraftowym świrem.
Paszową gnoju jeden! Fu! Ale za co?
Jeszcze mi tutaj jakaś lampa świeci w oczy i to mnie trochę irytuje, ale no, myślę, że dam radę przeczytać. Bojan Ris, alkohol dziewięć i pół procent objętości, ekstrakt dwadzieścia cztery procent, mm, piwo pasteryzowane, niefiltrowane, może zawierać naturalny osad drożdżowo-chmielowy. Składniki: woda, słody pilzneński, kararoma, karamuniszczyk drugi, czekoladowy żytni, czekoladowy pszeniczny, pszeniczny, płatki dębowe, sherry oloroso, cokolwiek jest to, chmiele Marynka, Sybilla, Lubelski, drożdże S zero cztery T pięćdziesiąt osiem. Nic mi to nie mówi, także no cóż, przechodzę do otwierania piwa. Po co przedłużać, tak? To piwo na pewno zna wiele osób. No, jeszcze jest tu napisane zabytkowy browar, browar rzemieślniczy, także no, może kiedyś zwiedzę, jeżeli zabytkowy, lubię zwiedzać zabytki. Um, I co? Otwieram, nie przedłużam. Zobaczymy te pół litra kontrowersji. Jest otwarte. Nie jest przegazowane. Piwo tutaj ładnie leży. Jest lane pod kapsel, także to już dla mnie jest na plus, także myślę, że już ma pozytywną opinię. I cóż, no Bojan, do boju, jak to mówią. Nalewamy. Piwo ciemne. Nie leję po ściance, bo nie jestem jednak em, tutaj, em, jakby to powiedzieć, nie jestem znawcą, nie umiem nalewać. Piwo, jak to jak widać, ciemne. Piana nie jest zbyt obfita. E, piwo nie jest przegazowane, to też jest na plus. E, przejdźmy tutaj, no niestety była, było małe cięcie, przechodzę, bo mnie Piotrek rozśmiesza, tam za kamerą stoi. I przechodzę do testu węchu.
O, czuć tutaj nutę winną. Tak. Czuć tutaj ten chmiel, którego nazwy nie pamiętam, ale zaraz wymówię. Jest to... Przepraszam, to jest to jest to sherry olrosso. I to czuję. Tu jest ten zapach winny. Tak czuję, jakbym popijał wino.
To są płatki dębowe.
I
Ale jak to?
no, co Piotrek mi podpowiedział, że są to płatki dębowe. No, no nie szkodzi, ale czuć taki, taki winny posmak. E, I cóż, no to może teraz przejdę do testu smaku. Kwaśne piwo. Tak, czuć jakbym pił... Na początku czuć taką fajne, jakbym pił wino. Za chwilę wchodzi czekoladowy posmak, którego nie czułem w węchu, ale czuć na końcu czekoladę połączoną z takim winnym posmakiem. Fajne piwo, ciekawe, interesujące. Powiem szczerze, że jest to coś innego niż piłem zazwyczaj, ponieważ takie winno-czekoladowe połączenie jak dla mnie jest pozytywne i no, nie będę ukrywał, jest to pi- piwo fajne. Czuć właśnie taką, nie jest to piwo przegazowane, to po pierwsze, jest, czuję właśnie taki winny posmak, a za chwilkę wbiega za nim czekolada i mówi hurra, też tu jestem i to też czuję, ale to z chwilę po tym. Ta czekolada jest taka spóźniona o kilkanaście sekund, ale jest to jest wyczuwalna. Bardzo fajne piwo. Piotrek się tam śmieje, nie wiem z czego, nic śmiesznego nie powiedziałem. Piotrze, proszę nie przestać śmiać, tak? No, dziękuję. <laughs> I cóż, no mm, tak, Bojan Ris, bardzo fajne piwo. Mogę szczerze polecić dla osób, które szukają nowych smaków, smaków, które są inne niż takie klasyczne. Myślę, że warte swojej ceny. Jest to coś troszeczkę innego. Ja wypiję je, myślę, do końca. Całą butelkę, dlatego że piwo to mi smakuje. Fajny, winny posmak, za chwilkę wchodzi czekolada. Piwo nie jest przegazowane, piana nie jest jakaś strasznie duża, do czego się w sumie przyzwyczaiłem do czeskich piw, że piana musi być dosyć duża. Alkohol w tym piwie jest taki lekko wyczuwalny, nie jest taki strasznie mocno wyczuwalny. Jednak się kryje troszkę za takim winnym posmakiem, chyba że ten winny posmak ma um, właśnie maskować alkohol i za chwilkę pojawia się też ta czekolada, przez co ten alkohol nie jest aż tak wyczuwalny mocno, przynajmniej dla mnie. Może dlatego, że ja jednak nie jestem jakimś takim kraftowym świrem, jestem jednak takim piwnym Januszem i piwny Janusz mówi piwo na tak. I no cóż, no mogę się, myślę, śmiało polecić, jednak jeżeli jest to pięćset mililitrów kontrowersji, to Myślę, że kontrowersyjne aż tak nie jest. Jest to zdecydowanie piwo, które można wypić śmiało. Jeżeli komuś nie smakuje, no cóż, no jego problem. Ja myślę, że warto. Warto. Piwny Janusz mówi warto. Polecam. Cześć!